Jeden samochód za drugim. Ale tak było, ja szłam właśnie.
Przez drogę krajową muszą wszyscy przejeżdżać na drugą stronę ścieżki rowerowej po to, żeby po 50 metrach wjechać z powrotem na tą samą ścieżkę rowerową. Ktoś nie dopatrzył, ktoś po prostu, no, babola strzelił, tak delikatnie mówiąc.
Urzędnicy mówią, że tego się nie da wykonać. Co pan na to?
Tak, tak, nie da się, bo im się nie chce. Zmienić urzędników i w tym momencie przyjdą drudzy, którzy to zrobią. My tu na tym końcu stoimy, żeby im uzmysłowić, bo oni może nie widzą, że tu jest punkt czarnej śmierci w Tanowie na zakręcie. I chcemy, żeby zmienili zdanie, żeby aneks zrobili do umowy. Proszę, widzi pan, słyszy pan, co się dzieje za naszymi plecami, samochód za samochodem. Za zakrętu wylatują samochody 80 na godzinę albo i lepiej. I my mamy przejść na drugą stronę. Nie da rady. Albo oni, albo my. Raczej my będziemy leżeć na asfalcie rozjechani, jeżeli w ten sposób podejdą do sprawy.
A jeśli nie podejdą w ten sposób?
Jeżeli nie podejdą, a wiem o tym, że z Unii Europejskiej jest dotacja, bo to współfinansowane jest z Unii Europejskiej i to jest zrobione przy poparciu strony niemieckiej, bo to ma nas łączyć z Niemcami po drugiej stronie ścieżką rowerową, będę pisał do Unii Europejskiej, będę pisał do Niemców, żeby wstrzymali dotację albo żądali zwrotu pieniędzy, bo bubla nie chcemy mieć na miejscu tu w Tanowie.